Witam, nazywam się Konrad Janka. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Państwu, w jaki sposób konfigurować stanowisko, aby rozpocząć pracę w programie Profil Koordynator w wersji ósmej firmy EPi-Graf. Przedstawię Państwu konfigurację na podstawie swojego stanowiska, jakie używam do projektowania. Interfejs jest dosyć rozbudowany. Na początku, po otwarciu widzimy dość niewiele opcji, ale możemy zacząć od ustawienia stanowiska pod własne potrzeby. Ja osobiście używam czarnego tła. Jeśli ktoś woli inne tło, możemy kliknąć ekran i tu wybrać jedno z dostępnych teł. Białe, szare bądź czarne. Ja osobiście używam czarnego tła, ponieważ najmniej męczy mi się przy tym wzrok. Później klikam zakładkę okno, rozmieszczenie i proszę zwrócić uwagę, co będzie się działo w górnym pasku narzędzi. Tu również możemy sobie zmienić kolor górnego paska. Ja używam ciemny, kolor poniższego paska. Ja też używam ciemny. Używam również rozszerzonej nazwy tych przycisków. Tak, czyli klikamy sobie ten ptaszek. W ten sposób widzimy, że rozszerzyła nam się nazwa. Możemy zobaczyć, czy będziemy oglądali bieżący projekt, czy włączenia, czy odgałęzienia, czy cały projekt, czy tylko rysunek. Włączam również sobie wszystkie funkcje, które są dostępne bez względu na etap projektu. Czyli klikam tu, pojawiły mi się dodatkowe przyciski. Zaznaczam sobie również funkcje pomiarowe. No i wszystkie, że tak powiem, inne rzeczy typu konfiguracja, rysunek. Tak, w tym momencie widzimy, że mamy dostęp do pełnego menu programu. I na tym kończymy jakby podstawowe ustawienia naszego interfejsu. Teraz będziemy mogli przejść do pracy i pokazać, w jaki sposób można będzie kreślić pierwsze nasze profile. Zapraszam do obejrzenia następnego odcinka. Dziękuję za uwagę.